Asekuracja poprzez ciało. Mamy sytuację taką, wyjście na szczyt, ale to też może być w środku ściany, na jakiejś półce. Nie ma możliwości założenia asekuracji tutaj na szczycie Świnicy. Natomiast jest świeży śnieg. Bartek wykopał sobie pod pośladkami duży dół. Ma też pod stopami na ugiętych kolanach bardzo mocno zaklinowane mm, tutaj buty. Lina przechodzi do partnera pod pachą, po stycznej do śniegu. Nie robi przekładanki, czyli blokująca ręka na linii blokującej przesuwa się, on sobie lewą ręką bardzo ładnie przytrzymuje, a prawa ręka się ślizga cały czas do góry. Tu nie ma żadnego luzu. Młody, nie idź tak szybko. Nie ma żadnego luzu, wybieraj mu cały czas, tak? Bo też nie może go być, żeby wtedy było wyrwanie. Nie może być też, nie może też być stosowane na jakichś trawersach, bo wtedy są duże siły. Nie może być w przewieszeniu, bo by partner wisiał, jeżeli odpadnie długo. Można też takie stanowisko wzmocnić z tyłu na przykład szkanami, plecakiem czy łopatą, ale bardzo ważne, że to wzmocnienie powinno iść od strony, gdzie jest lina do partnera, żeby asekuranta nie otworzyło, bo inaczej go rozkręci. Także bardzo skuteczna metoda, ma swoje mm, wady, ale jest śmiertelna przy przekładance, przy zastosowaniu sytuacji, kiedy ta mm, ręka będzie przekładana. Jakbyś, wiesz co, on teraz już jest bezpieczny, jakbyś pokazał tą przekładankę, jak to wygląda, no pokaż. Jak przekładasz linę, cyk, o widzicie, pyk, pyk. I taka metoda, ale pokaż jeszcze raz, pyk i pyk. Może być sytuacja, kiedy jest to, nie wchodź mi w kadr, dobrze? Może być sytuacja, kiedy, o właśnie, przytrzymuję tylko kciukiem i widzicie, przytrzymaj tylko kciukiem i palcem wskazującym, no tu i druga ręka. I tak samo tu, jeżeli wtedy odpadnie osoba idąca na drugiego, to ten uchwyt nie jest pewny, dlatego zdecydowanie lepiej tak robić jak wcześniej. No rób. Czyli cyk, przytrzymuję sobie poniżej, przytrzymuj poniżej i przesuwaj. Przytrzymuję poniżej i przesuwa. Czyli ta ręka blokująca nie rozstaje się z liną, jest cały czas zaglutowana, kciuk rygluje uchwyt i to jest najbardziej pewne trzymanie liny, które grozi mm, no, najmniejszym ryzykiem tego, że partnera nie utrzymamy. Rzućcie przepaść młody, rzućcie, zobaczymy jak to działa, tak? Widzisz? Czyli jeżeli tu lina jest ponaprężana, to to ryzyko jest niewielkie, że coś złego się wydarzy. No i jak się wie, jak robić, to, to jest dobra metoda asekuracji. Tak.
Moment i nic nie rób. Chciałem ci bardzo ważną.